Kalendarz adwentowy Zalando. Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na kolejny unboxing kalendarza adwentowego. I jest to kalendarz, na który wiele z Was i ja też czekało. I jest to kalendarz adwentowy Zalando. W tym roku jest taki granatowy, troszkę inaczej się otwiera, więc y, mamy jakąś tam, powiedzmy, że nowość. Y, Jestem ciekawa, co jest w środku, bo tak jak spojrzałam, to jakoś tak ta zawartość mnie super nie zachwyciła. No ale zobaczymy. Tyle kosztował i tyle wychodzi za jedno okienko. A ja już nie przedłużam. Pamiętajcie oczywiście o łapeczce w górę, subskrypcji, serduszku w komentarzu i otwieramy. Kalendarz jest taki dosyć ciemny, jak widzicie, ale po rozłożeniu wygląda w ten sposób. Także troszeczkę inaczej te szufladki w tym roku wyglądają, no bo zazwyczaj mm, mieliśmy po prostu taki, takie drzwiczki tutaj, otwieraliśmy i już mieliśmy całość, a teraz ten kalendarz jest trochę wyższy, ale składany, więc generalnie mniej zajmuje miejsca. Także troszkę inaczej pomyśleli w tym roku, czy lepiej, czy gorzej. No i wydaje mi się, że większej różnicy tak naprawdę e, nie ma, a generalnie nie jest, nie jest źle, jeżeli chodzi o ten design, chociaż e, troszkę mało świąteczny, bo taki, taki dosyć ciemny, trochę bardziej halloweenowy, no ale to nic. Najważniejsze, żeby w środku były fajne produkty. No i jedynkę mamy już od razu tutaj. W sumie w mm, kamerze to wygląda na czarny, ale on jest taki ciemnym, ciemnym granatem. I tutaj mamy coś takiego. Jest to Living Proof. Mamy tutaj Perfect Hair Day i to jest suchy szampon. I mamy tutaj dziewięćdziesiąt mililitrów. Ja suchych szamponów niestety już nie używam od kilku lat, bo mam problemy ze skórą głowy, a używanie takich produktów może doprowadzić do pogorszenia stanu tej skóry, także na pewno nie można też przesadzać z takim produktem. I znalazłam taką pojemność dziewięćdziesiąt mililitrów. Są też większe, ale ta mniejsza pojemność też jest do kupienia. Najtaniej znalazłam ją za pięćdziesiąt cztery złote i pięćdziesiąt osiem groszy, a najdrożej za sześćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. No generalnie powiedzmy, że okej, bo jednak sporo osób po te suche szampony sięga. Numer dwa. Ehm, tutaj coś mniejszego. O, patrzę, czy nie ma dwóch rzeczy. Trochę Wam poszeleszczę, bo mamy produkt zapakowany właśnie w taką folijkę. Jest to produkt od Pixi. I mamy tutaj po prostu przezroczysty żel do brwi. Ja muszę zrobić troszeczkę jakichś testów właśnie marki Pixi, bo trochę produktów z tej marki mam. No i tak to wygląda. Zaklejony z każdej strony. To już może nie będę wyciągać, natomiast tak, tak się prezentuje. Nie mam po prostu tutaj nożyczek pod ręką, więc no mamy po prostu żel. I na pewno będzie też test, także spodziewajcie się, test kalendarza ASOS już się pojawił, natomiast testy wszystkich kalendarzy, wszystkich kalendarzy tak naprawdę będą. Jeśli chodzi o ten produkt, to mamy tutaj cztery i pół mililitra i najtaniej znalazłam go za trzydzieści dziewięć złotych trzydzieści trzy grosze, a najdrożej za sześćdziesiąt dziewięć złotych. I numer trzy jest tutaj. Coś takiego głębokiego.
U, dobra. Mamy tutaj, o, Hello Sunday. W tamtym roku jakiś S P F w którymś z kalendarzy był. I tutaj też mamy S P F trzydzieści, ale jest to w formie kremu do rąk. Więc też fajnie, mamy tutaj kwas hialuronowy, mamy aloes, więc ciekawie to brzmi. Też warto pamiętać o tym, żeby ten S P F na dłonie nakładać. Powiem Wam, że na wierzch dłoni też nakładam S P F idąc na paznokcie. Tylko po prostu na ten wierzch nakładam, żeby nie tam do skórek, bo po prostu będzie ciężej z dojechaniem. Z tego, co rozmawiałam z moją stylistką, to tam... No, nie jestem profesjonalistą, wiem, że po prostu na skórki nie nakładać przed wizytą. O, tak, tak bym to y, określiła. I mamy tutaj trzydzieści mililitrów tego kremu i najtaniej znalazłam go za dwadzieścia trzy złote osiemdziesiąt groszy, a najdrożej za trzydzieści dwa złote. I tutaj uważam, że bardzo fajny produkt, coś ciekawego, S P F trzydzieści swoją drogą, ale krem do rąk mi się zawsze przyda. Powiem Wam, że nie mogę doprowadzić ostatnio moich dłoni do stanu używalności. Zużyłam już milion kremów od początku tego sezonu, a i tak mam suche dłonie. Numer cztery jest tutaj. O, i co? O! Coś, co bardzo często się pojawia, jest to Babor. Tym razem mamy tak wyglądające kapsułki. Mamy tutaj trzy różne, rozświetlającą, nawilżającą, także zazwyczaj to opakowanie było wyższe, tam chyba więcej też tych ampułek było, chociaż nie pamiętam do końca. Natomiast ten zestaw najtaniej znalazłam za pięćdziesiąt sześć złotych i trzydzieści dwa grosze, najdrożej za osiemdziesiąt cztery złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. No, marka, która się pojawia bardzo, bardzo często. Numer pięć mamy tutaj, szybko idzie. I co to? Pusto? Nie, pod spodem coś jest. I zobaczmy. O, Biotherm. I tutaj mamy pięćdziesiąt mililitrów takiego mleczka do ciała. E, tak, body milk. Tutaj zobaczcie sobie jeszcze bliżej. No to też spoko. Natomiast jest to miniatura, bo normalnie mamy czterysta mililitrów tego produktu. E, najtaniej kosztuje siedemdziesiąt siedem złotych, najdrożej sto dziewiętnaście. Także taka, taka pięćdziesiątka wychodzi nam naj-, najtaniej za dziewięć złotych sześćdziesiąt cztery grosze, a najdrożej za czternaście złotych osiemdziesiąt osiem groszy. No więc y, nic takiego bardzo wartościowego, jak na to patrząc. Numer sześć. O! Sol de Janeiro, bo już widzę. E, I jest to też mgiełka, która się często w tym roku pojawia. E, pojawia się tak naprawdę na zmianę mm, ta pistacjowa z tą w tym roku. I to jest trzydzieści mililitrów, więc to jest mniejsza pojemność niż normalnie, bo normalnie to są tam dziewięćdziesiątki minimum, z tego co e, pamiętam. No, sprawdzałam po prostu już w tym roku, jak to wygląda i rok temu, no bo Sol de Janeiro się nam tutaj gdzieś tam powtarza i pojawia. I tak też rzeczywiście jest. Mamy tutaj trzydzieści mililitrów, normalnie dziewięćdziesiąt, najtaniej sto siedem złotych, najdrożej sto dziewięć złotych w tym momencie. Także trzydziestka nam wychodzi najtaniej za trzydzieści pięć złotych sześćdziesiąt siedem groszy, a najdrożej za trzydzieści sześć złotych i trzydzieści trzy grosze. Fajnie, że jest ta marka, bo marka taka popularna, wiralowa, natomiast yy, fajnie by było w różnych kalendarzach mieć różne zapachy w sumie, ale i tak uważam, że jest fajnie. I siódemka, zobaczcie, że jest ogromna. Ja to ubolewam, że w tym roku nie ma Olaplexu. Jeszcze mi się nigdzie nie pojawił, ani K osiemnaście, no ale może tutaj zobaczymy. A tu mamy coś takiego. Co to jest?
Klairs? Coś takiego. Nie, nie wiem, nie znam marki, więc mogę źle ją czytać, także jeżeli wiecie jak, to dajcie znać, jak się czyta. Mamy tutaj sześćdziesiąt gramów produktu i to jest taki mm, uspokajający krem. Widzimy tutaj, że e, mamy też nawet po, po słońcu taką opiekę tego kremu. No dobra, coś takiego nie znam, więc y, muszę poczytać coś więcej na temat tej marki. Zawsze coś nowego, lubię nowe marki właśnie poznawać i myślę, że to też jest fajna opcja w takich kalendarzach. I to jest pełnowymiarowy produkt. Najtaniej go znalazłam za osiemdziesiąt pięć złotych dwadzieścia pięć groszy, a najdrożej za sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Także rozpiętość cenowa bardzo duża. No i to jest właśnie krem do twarzy. Ciekawie brzmi. Muszę o nim trochę więcej poczytać. Numer osiem. I to jest coś takiego. A cóż to? Starskin to też kojarzę. Zazwyczaj były płatki pod oczy z tego. A tutaj mamy, moi drodzy, tym razem maskę do stóp w postaci skarpetek. No to coś nowego z tej marki, także fajnie. Uważam, że, że akurat plus. No i też te skarpetki gdzieś tam mogą się na noc przydać. Powiem Wam, że one wcale nie są tanie, bo najtaniej kosztują pięćdziesiąt jeden złotych i piętnaście groszy, a najdrożej siedemdziesiąt dziewięć złotych, także raczej takie premium te skarpetki chyba. No ale dobra, fajnie, plus. Dziewiątka. Dziewiątka jest tutaj. I mamy taki produkt. Color Wow. To też jest marka, którą poznałam rok temu dzięki kalendarzom. I mamy tutaj Money Mist. I to jest po prostu odżywka leave-in, czyli zostawiamy i nie spłukujemy. Dla błyszczących i wyglądających drogo włosów. No ciekawie to brzmi. Muszę sobie przetestować w takim razie. pięćdziesiąt mililitrów tego produktu tutaj mamy. I to też jest produkt, który możemy kupić w tej pojemności i najtaniej znalazłam go za sześćdziesiąt sześć złotych, a najdrożej za siedemdziesiąt dwa złote. Też dla mnie tutaj plus osobiście. Jestem ciekawa, czy dla Was też. Szukamy dziesiątki, a w międzyczasie poproszę Was o zostawienie subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo jak widzicie staram się zawsze być pierwsza, pokazywać Wam wszystkie swatche produktów kolorowych, także mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej i lecimy po piętnaście tysięcy już teraz mupików. Dobra, dziesiątka jest tutaj i a propos właśnie swatchy, to mamy tutaj e, Lancome, ale czy co to jest? Co to jest? Aha, maskara Idol, e, fajna. Jeżeli to jest ta, o której myślę, którą miałam, Glossy Black, odcień. A, no możliwe, że to jest ta, bo miałam w dużej wersji. Mm, w każdym razie, miałam już jedną e, maskarę z Lancome i mi się dobrze sprawdzała. Tutaj mamy dwa i pół mililitra, więc troszeczkę mało, ale do przetestowania zawsze ok. Można zobaczyć sobie, czy takie w ogóle maskary dla nas droższe mają sens. Tak wygląda szczoteczka, troszeczkę taka wygięta, ciekawie, więc to chyba jednak jest inna maskara niż ta, którą miałam z Lancome. Na pewno ją przetestuję, zobaczymy jak wypadnie na rzęsach, no bo jednak to jest najważniejsze. I jest to taka miniatura miniatury, dlatego że mniejsza pojemność ma pięć mililitrów i kosztuje najtaniej czterdzieści siedem złotych osiemdziesiąt cztery grosze, a najdrożej siedemdziesiąt cztery złote. A tutaj mamy dwa i pół mililitra, czyli połowę tej miniatury, która nam wychodzi najtaniej za dwadzieścia trzy złote dziewięćdziesiąt dwa grosze, a najdrożej za trzydzieści siedem złotych.
No ale to zawsze do przetestowania, tak? Więc no, no nie, niech będzie. Natomiast mogłaby być to wersja pięć mililitrów. jedenaście. Mamy tu... O, tu nic więcej nie ma. Jest to Merci Handy e, marka. I tutaj mamy dwadzieścia cztery takie naklejki, plasterki na wypryski. Jak widzimy, tutaj są w różnej wielkości. No dobra, mi się przydadzą. O, jak się ciemno zrobiło teraz. Jak widzimy, to jest takie holograficzne bardziej e, opakowanie. I ogólnie tych nie mogę znaleźć plasterków. Znalazłam inne na jednej stronie z tej marki i kosztują trzydzieści złotych czterdzieści sześć groszy. Natomiast jest ciężko znaleźć tego typu produkt. Także no, na tyle szacuję wartość. trzydzieści złotych niech będzie. Szukamy dwunastki. O, i tutaj jest ona. O, Shiseido. No to taka marka raczej droga, raczej premium, tak ją przynajmniej e, kojarzę. Mamy tutaj pięć mililitrów produktu i jest to serum Power Infusing, która rewitalizuje, które rewitalizuje i tak wzmacnia, na to wychodzi. Zobaczmy, jak wygląda w środku, bo tutaj... O, jaki maluszek! No to jest taka próbeczka, którą myślę, że gdzieś tam w Sephorze można by było dostać do zakupów. No ale zawsze wiecie, też trzeba zrobić zakupy, a tutaj mamy do przetestowania. Wiem, że dla niektórych będzie mała ta pojemność i może to być minus, ale generalnie nie jest źle. I normalnie, jeśli chodzi o serum, to mamy trzydzieści mililitrów i ono wtedy najtaniej kosztuje dwieście sześćdziesiąt jeden złotych sześćdziesiąt sześć groszy, a najdrożej znalazłam za czterysta czterdzieści dziewięć złotych. Także takie pięć mililitrów wychodzi za czterdzieści trzy złote sześćdziesiąt jeden groszy, a najdrożej za siedemdziesiąt cztery złote i osiemdziesiąt trzy grosze, więc no robi wartość troszeczkę tutaj nam ten produkt. trzynaście. Mm, tu takie duże dosyć. O, <laughs> duże, a samo opakowanie dosyć małe. I tutaj mamy Upcircle i to jest krem pod oczy, to akurat się cieszę. Kiedyś był krem, może dwa lata temu, z tej marki w Zalando, bo to jest mój trzeci kalendarz Zalando. I mamy tutaj e, ogórek, kwas hialuronowy i kawę. Kofeinę pewnie po prostu, piętnaście mililitrów, więc e, powinien fajnie działać tutaj tak e, na te okolice pod okiem. I to nie jest tania marka. Najtaniej kosztuje ten krem sto dwa złote sześćdziesiąt groszy, a najdrożej sto dziewięć złotych. Ehm, także to jest pełnowymiarowy produkt. piętnaście mililitrów pod oko to jest też, myślę, że dobra pojemność. Na długo powinien wystarczyć. Czas na czternastkę. I co tutaj mamy? Coś względnie ciężkiego. U, perfumy. Hmm. Taka marka. Nie znam. Sandalwood. Drzewo sandałowe. No dobra. Zobaczmy, jak to wygląda. Ciężkie, ojejku. Mamy atomizer. Ulala. O, tak się to prezentuje.
Nie wiem, ile tutaj jest mililitrów, postaram się znaleźć. dziesięć mililitrów mamy. No i dobra, zróbmy sobie test, jak to pachnie. Uuu, dosyć słodko. No powiem wam, że ciekawy zapach. Myślę, że fajnie, zawsze perfumki jakieś się przydadzą. No i te perfumy znalazłam tylko na Zalando, też w tej pojemności w ogóle dziesięć mililitrów i kosztują one sto pięćdziesiąt dziewięć złotych, także tanio nie jest. No fajnie i tak myślę, że mamy też ten atomizer, a właściwie psikacz, także możemy sobie używać kiedy tylko chcemy i jak chcemy. No dobra, fajnie. piętnaście. Cały czas pachną mi te perfumy i powiem wam, że no bardzo ciekawe są. O, Tirtir! No dobra, mamy tutaj Milk Skin Toner, czyli mamy tonik. pięćdziesiąt mililitrów, nawilżająco wygładzający ten tonik jest. Mm, nie wiem, czy tutaj otworzę, czy też mi się nie uda. No, chyba mi się nie uda. A pokazałabym wam, jak to wygląda. O, dobra, udało się tutaj. Uuu, rzeczywiście tak mlecznie wygląda. No ciekawie. Uważam, że fajnie, bo tę markę też bym chciała bardziej poznać. Na pewno zrobię test podkładów tej marki. I tonik tej marki w tej pojemności znalazłam najtaniej za trzydzieści dziewięć złotych sześćdziesiąt dziewięć groszy, a najdrożej za siedemdziesiąt cztery złote. Też uważam, że tutaj plus, no tonik zawsze potrzebny. Numer szesnaście jest tak naprawdę obok. Jeden produkt, jeden produkt mamy. O, i to jest marka Sweet, którą też znam dzięki kalendarzom, bo zazwyczaj w ostatnich latach gdzieś tam maskary się pojawiały tej marki. A tutaj mamy pomadkę i pomadka jest w takim odcieniu French Girl. Zobaczmy, jak wygląda. Uuu, ho, ho, ho. Czerwień. Uuu, ale taka półprzezroczysta bym powiedziała. Wpadająca jednak troszeczkę w róż nawet. Mm, bardzo ciekawa konsystencja. Zobaczcie, jak ona błyszczy. O, teraz może będziecie lepiej widzieć. Bardzo odbija. Także trochę jak błyszczyk w kredce nawet bym powiedziała. I to jest pomadka, którą można normalnie kupić. Najtaniej ją znalazłam za siedemdziesiąt sześć złotych siedemnaście groszy, a najdrożej za sto trzydzieści dziewięć złotych. Czas na siedemnastkę. I siedemnastka jest tutaj też dosyć taka duża, też chyba jeden produkt, tak. I mamy tutaj doktor Jart. E, taka seria Cicapair, która jest bardzo, ale to bardzo, no, znana. I mamy tutaj Color Correcting Treatment. Jeden chyba taki z bardziej znanych produktów i jest tutaj piętnaście mililitrów. I to też jest, moi drodzy, pojemność, którą normalnie można kupić. Najtaniej znalazłam ją za pięćdziesiąt siedem złotych osiemdziesiąt groszy, najdrożej za osiemdziesiąt dziewięć złotych. I też uważam, że plus, bo rzeczywiście fajny produkt i ciekawy. osiemnaście mamy obok. I cóż to jest? Aha, mamy tutaj ulotkę i jest to Grand Lashes. I to jest serum do rzęs.
W Sephorze chyba widziałam tę markę. No dobra, coś ciekawego. I to serum jest dostępne w dwóch pojemnościach. jeden mililitr albo dwa mililitry i dali nam to większe, czyli dwa mililitry. I najtaniej to serum znalazłam w tej pojemności za dwieście czterdzieści pięć złotych sześćdziesiąt dziewięć groszy, a najdrożej za trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych. Także zdecydowanie robi nam tutaj wartość ten produkt. Ciekawe, czy skuteczny. dziewiętnaście tutaj. Jedna rzecz, jedna rzecz. O, i to też coś, co się powtarza. E, mamy tutaj masło do ciała z Sol de Janeiro. No chyba do kompletu właśnie z naszą mgiełką. No też w porządku, że się pojawia. Szkoda, że znowu podobny zapach, no ale dobra. Myślę, że sporo osób też ten zapach lubi. Mamy tutaj dwadzieścia pięć mililitrów. Normalnie jest siedemdziesiąt pięć mililitrów. Najtaniej za osiemdziesiąt siedem złotych czterdzieści dwa grosze, najdrożej za dziewięćdziesiąt pięć złotych. Także tutaj mamy dwadzieścia pięć mililitrów za dwadzieścia dziewięć złotych czternaście groszy w przeliczeniu, a najdrożej trzydzieści jeden złotych sześćdziesiąt siedem groszy. Czas na dwudziestkę. U, co to? Takiej marki nie znam. Haru Haru Wonder? Nie wiem. E, I to jest S P F pięćdziesiąt plus. Mamy tutaj Velvet Finish. No ciekawe opakowanie. To nie wiem, czy to jest tylko do twarzy, czy do ciała bardziej. Zaraz tutaj postaram się to znaleźć. Wychodzi na to, że bardziej do twarzy ten produkt jest. No i tutaj najtaniej go znalazłam za czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt osiem groszy, a najdrożej za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No S P F zawsze spoko. Trzeba pamiętać o tym, żeby nawet w zimę aplikować. dwadzieścia jeden. O, tutaj. I nic nie widzę, nic nie widzę. Tutaj coś jest. O, Bobbi Brown. I mamy tutaj lip pencil, czyli konturóweczkę do ust. Odcień trzydzieści trzy. I zaraz sobie zobaczymy. Wydaje się, że powinien być taki jakiś... Uuu, ładny. Hmm. Troszkę inaczej wygląda niż tutaj, bo patrzcie, tutaj wydawałoby się, że taki z różowym podtonem, natomiast mamy tutaj zdecydowanie taki troszeczkę bardziej idący w brązik. No ale ładny kolor i mamy tutaj kredkę do strugania. Produkt jest pełnowymiarowy i najtaniej go znalazłam za sto dwadzieścia trzy złote, a najdrożej za sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Dla mnie plus, bo kolor mi się podoba. dwadzieścia dwa jest tutaj, też dosyć spore. O, i coś, co też jest takie kultowe, <laughs> o, wychodzą te szufladki. Clinique Moisture Surge. To jest taki właśnie krem, który nawet ma nam działać sto godzin i jest tutaj go piętnaście mililitrów. Ogólnie też już gdzieś tam mi się e, przebijał i uważam, że, że spoko. E, gdzieś tam Clinique ogólnie całkiem mi się podoba, jeżeli chodzi e, o tę markę. No i też można te piętnaście mililitrów normalnie kupić. Najtaniej znalazłam za czterdzieści osiem złotych, a najdrożej za sześćdziesiąt pięć złotych. dwadzieścia trzy, duże okienko. No, mam nadzieję, że dwa ostatnie okienka będą bardzo fajne. I mamy, uuu, Elemis. I tutaj jest Pro Collagen Cleansing Balm, czyli mamy tutaj balsam do demakijażu.
Słyszałam o nim dobre opinie i tutaj mamy dwadzieścia gramów tego produktu. I ten produkt znalazłam w pojemności sto gramów. I wtedy kosztuje dwieście osiemnaście sześćdziesiąt dziewięć najtaniej, a najdrożej dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych. Więc w przeliczeniu najtaniej nam wychodzi taka dwudziestka za czterdzieści trzy złote siedemdziesiąt cztery grosze, a najdrożej za pięćdziesiąt trzy złote osiemdziesiąt groszy, ale tak jak mówię, słyszałam, że bardzo fajny produkt do demakijażu, właśnie balsam, więc myślę, że też przetestuję i sprawdzę. I numer dwadzieścia cztery, ostatnie okienko, czyli mamy tutaj jeden produkt, tak, i jest to coś takiego. Monpure. I to jest serum z ekstraktem z nasion dyni, z retinolem i z A H A, czyli kwasami. I tutaj mamy nakładać bezpośrednio na czystą, suchą albo wysuszoną po prostu ręcznikiem skórę głowy i masować, nie spłukiwać. Uuu, no to to bym chciała sobie przetestować. Um, wyprodukowano w Niemczech. Fajnie, fajnie. A w tamtym roku nie był jakiś peeling z tej marki albo coś takiego, bo coś, ko-, coś kojarzę. I ten produkt znalazłam tylko i wyłącznie na Zalando. Mamy tutaj pięćdziesiąt mililitrów i kosztuje trzysta dziewiętnaście złotych, także bardzo wartościowe ostatnie okienko i dla mnie ciekawe osobiście, więc generalnie dla mnie plus. I tak prezentuje się nasza zawartość. Makijażu tutaj za dużo nie ma, bo mamy tak naprawdę raz, dwa, trzy, cztery produkty. Reszta to jest pielęgnacja ciała i pielęgnacja twarzy, ale wydaje mi się, że taka dosyć wyważona. Też troszeczkę produktów mamy do włosów, typu właśnie ten produkt, ten produkt, więc generalnie ciekawie wygląda na tle też innych kalendarzy. Myślę, że dla tych osób, które lubią właśnie bardziej pielęgnację, ale coś do makijażu też by chętnie przygarnęli, no to tutaj może być fajna opcja. Szkoda, że mamy i konturówkę, i taką kredkę, pomadkę w kredce. Mogli dać jakiś bronzer, rozświetlacz, róż, no cokolwiek innego zamiast kredki i kredki do ust. W sensie konturówki i kredki do ust, no takiej pomadki, o, może w ten sposób. No to jest generalnie ciekawie. Dla mnie hitem jest ASOS, Sephora i Flaconi. Tutaj Zalando dołącza zaraz obok do tych produktów, do tych kalendarzy na czwarte moim zdaniem miejsce. Nadal uważam, że bardzo przyjemny kalendarz. Jeszcze gdzieś tam czasami można załapać promocję na Zalando, na przykład minus pięćdziesiąt złotych, więc może akurat uda Wam się jeszcze taniej kupić. Ten kalendarz kosztuje czterysta czterdzieści dziewięć złotych, więc za jedno okienko wychodzi nam osiemnaście złotych siedemdziesiąt jeden groszy. Wartość produktów, licząc najniższe ceny, to tysiąc osiemset trzynaście złotych pięćdziesiąt cztery grosze, a licząc najwyższe ceny, które udało mi się znaleźć, to dwa tysiące czterysta czterdzieści trzy złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Także różnica pomiędzy najniższą a najwyższą ceną, no to ponad sześćset złotych, więc tak gdzieś po środku pewnie, prawda, <laughs> leży. Natomiast całkiem ładna przebitka, bo to jest minimum tak cztery razy, tak? cztery nawet z hakiem, więc generalnie wydaje się w porządku. Jak tylko lubicie pielęgnację i rzeczywiście widzicie, że jest szansa, że to wszystko pozużywacie, to jak najbardziej myślę, że dobry kalendarz. Rok temu chyba mnie bardziej zachwycił, Ale to wiecie, osobiste, osobiste preferencje, natomiast generalnie i tak wydaje mi się, że zawartość ciekawa, choć są takie produkty, które niekoniecznie są znane, a, a robią tutaj zawartość, a robią tutaj wartość kalendarza, typu na przykład to serum do skóry głowy, bo ono jest jednak dość drogie. Jestem ciekawa oczywiście, co wy myślicie, jakie wy macie odczucia co do tego kalendarza, także czekam na was w komentarzach, a na dziś to już wszystko, dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa!